Cześć! Dzisiaj pokażę, jak zrobić sałatkę chińską z ryżem i warzywami chińskimi. Prosty przepis, a rzeczywiście wychodzi całkiem smaczna, taka orzeźwiająca. Także zapraszam, Klaudia Surprise Guzy. Robimy sałatkę chińską. Mieszanka chińska z warzywami i kiełkami fasoli i mungun i grzybami chińskimi. No i oczywiście inne warzywka. Wrzucamy do garnka. O, bo trzeba te warzywa wszystkie ugotować. A do drugiego garnka też wlewamy wodę, żeby potem wsypać mniej więcej szklankę ryżu na te 450 gramów. Zależy, czy ktoś woli więcej, czy mniej. I troszeczkę też solimy. O, dobra. Woda zaczyna się gotować, to sobie wsypuję ryż. No i trzeba teraz też gotować, aż się ugotuje. 20 minut, a nawet może być trochę dłużej. Warto właśnie przemieszać co jakiś czas, żeby nam nie przywarł. No i przy okazji warzywa sobie też przemieszam. O. Gdy warzywa są prawie ugotowane, to można po prostu troszeczkę nabrać na łyżkę, podmuchać, spróbować. Jeżeli są mało słone, to można sobie trochę dosolić. I tak samo zawsze z ryżem można robić. Miękki ryż i warzywa tak samo odlewam, żeby pozbyć się wody. Przesypuję wszystko do miski. Ryż i warzywa razem. Zostawiam do ostudzenia. No a potem zrobię dressing i wszystko ze sobą wymieszam. Pora na dressing do sałatki. Jogurt naturalny. Może być kremowy, może być trochę bardziej gęsty. I taki, i taki się sprawdzi. To dodajemy jego 3 łyżki na taką ilość sałatki, czyli ja tutaj mam warzyw 460 gramów, no i ryżu jest prawie jedna szklanka. To wtedy takie 3 łyżki by było potrzeba. No. Do tego majonez. Majonezu będzie potrzeba 2 łyżki. Chyba że ktoś woli trochę mniej, takie tłuste, można dodać mniej tego majonezu. No. Albo jeżeli ktoś chce bardziej takie nawilżone, natłuszczone, no to można więcej, ale wiadomo, że to wtedy też i kalorii będzie miało więcej. No, teraz trzeba dokładnie wymieszać w naszej sałatce. Można dressing też sobie wcześniej przygotować po prostu w jakiejś miseczce, innym naczyniu i mieć najpierw tam wymieszane wszystko. Dobra.
Taki dressing, co teraz proponuję, również jest bardzo dobry do jajek. Po prostu pora na pieprz. O, może być taki czarny, mielony. No i to trzeba tak do smaku. Po prostu ktoś woli ostrzejsze, to więcej, ktoś delikatniejsze, to mniej. Do tego standardowo, jak to w polskiej kuchni, sól. Dobra, i też w zależności od upodobań, więcej albo mniej. Trzeba pamiętać, że jeżeli wcześniej się już przyprawiło warzywa, czy ryż, albo jeszcze inną sałatkę, no to wtedy trzeba trochę mniej posolić, żeby to znowu nie było też za słone. Dobra, zaraz kolejny etap mieszania będzie. I jeszcze czosnek. Czosnek fajnie też podkreśla smak potraw, więc myślę, że też będzie dobry dla osób, które jedzą wege dania. No to tam już w ogóle często jest czosnek dodawany do różnych gotowych produktów bądź niegotowych, tylko po prostu przepisów na dania. O, ja tak wolę nie za dużo, żeby potem aż tak nie było to mocno czuć <laughs> czosnkiem. No i mieszamy sobie sałateczkę. I proszę bardzo, sałatka chińska z warzywami i ryżem gotowa i ozdobiona miksem sałat. Smacznego! Jak widać, szybko poszło. A co jeszcze dodam? Sałatka jest dużo lepsza, jak jest schłodzona. Wtedy ma bardziej orzeźwiający smak. No i będzie dobra na imprezę, do obiadu, albo tak po prostu, jako taka zdrowsza przekąska. Zapraszam Was do innych filmików.